Panie pośle, 2015 rok, zysk stadniny koni w Janowie 3 miliony 200. W 2016 po objęciu waszej władzy i wyrzuceniu, proszę mnie słuchać, panie pośle, proszę mnie słuchać, po wyrzuceniu pana prezesa Treli i pana prezesa Białoboka 80 tysięcy. To ja mam głos, pani poseł, nie pani. W 2017 minus 1,6 miliona złotych straty, w 2018 3,3 miliona straty, w 2019 1 025 milionów straty, w 2020 3,52 miliony. Skumulowana strata Janowa za państwa rządów to jest 10 milionów złotych. Raport NIK-u dokładnie pokazuje, co robiliście. W 2018 roku widziałam konie, które stały w stajniach, a młode źrebaki nie miały korekcji kopyt przez 8 miesięcy. Nie nadawały się do niczego, ponieważ zmiany Pani Bartuś, proszę zamilknąć. Zmiany ortopedyczne były takie, że trzeba było uśpić niektóre konie. Wie pani, jestem lekarzem weterynarii, byłam tam i moje emocje nie pozwolą siedzieć cicho. Żeby pan teraz przychodził i oskarżał nas o cokolwiek. Proszę zobaczyć, jak wygląda hodowla koni, kto się zajmuje hodowlą koni. Osoba, która jest specjalistą hodowli koni, pani Weronika, zna się na tym i robi to. Raport dotyczył raportu hodowlanego. To, co powinno być w spółkach hodowlanych zachowane, to 40% starej krwi. Tego nie wolno sprzedać nigdy. A zostało 10, bo sprzedaliście wszystko. Więc bardzo proszę, zamilknijcie na ten temat, bo ja emocjonalnie nie wytrzymam takiej bezczelności. Dziękuję.
Szanowna Pani Marszałek, jeśli się Pani kieruje słowa do mnie, to proszę wysłuchać mojej odpowiedzi, bo to, co Pani zrobiła, to jest...
Przechodzimy do następnego pytania. Zapraszam do mnie do gabinetu, dam panu dokumenty.
No zaraz to Pani mogła mi to powiedzieć w gabinecie, ale jeśli nawet liczby, które Pani przedstawiła, nie są niezgodne z tymi, co my przedstawiliśmy.
Bardzo, bardzo zapraszam. Bardzo zapraszam. Pan oskarżył. Nie, są zgodne, są w raporcie.
Bo no dobrze, ale skumulowana strata jest prawie 8 milionów w tym roku, w 2024 roku.
Wszystkie są w moich interpelacjach przez 8 lat. 10 milionów skumulowanej straty dla was, mimo tego, że dostaliście 7 milionów dotacji.
A jak wyglądały stajnie i Janów Podlaski po opuszczeniu w 2015 i 2016 roku, to będzie przedmiotem dalszych konferencji prasowych.
Koniec rozmowy. Przechodzimy do następnego pytania. Proszę wyłączyć głos. Zapraszam pana do konferencji prasowej. Zapraszam pana również do przeanalizowania wszystkich interpelacji poselskich, które zadałam i odpowiedzi na nie. Będzie pan wtedy wiedział, może się pan dowie prawdy o tym, co się działo w spółkach.